Przepadek korzyści, przewidziany w artykule czterdziestym piątym Kodeksu Karnego, to instytucja prawna, która umożliwia odebranie sprawcy wszelkich profitów lub wartości, jakie uzyskał dzięki popełnionemu przestępstwu. Mówiąc potocznie, oznacza to, że nikt nie powinien czerpać korzyści z działalności przestępczej. Podstawa prawna i zasady stosowania. Artykuł czterdziesty piąty Kodeksu Karnego stanowi, że jeżeli przestępstwo przyniosło sprawcy jakieś korzyści zarówno bezpośrednio, jak i pośrednio, sąd może orzec ich przepadek. Warunkiem jest udowodnienie, że istnieje bezpośredni związek między popełnionym czynem a uzyskanym zyskiem. W praktyce oznacza to, że zarówno pieniądze, jak i przedmioty czy inne wartości, które zostały pozyskane na skutek przestępstwa, mogą być odebrane przez organy ścigania. Cele instytucji przepadku korzyści. Główne cele, jakie przyświecają zastosowaniu przepadku korzyści, to eliminacja zysków z przestępstwa, sprawca nie może czerpać profitów z działalności, która narusza prawo. Prewencja, odebranie nielegalnie uzyskanych środków ma na celu zapobieżenie dalszemu finansowaniu działalności przestępczej oraz odstraszenie potencjalnych sprawców. Ochrona interesu publicznego, przepadek korzyści służy również zabezpieczeniu interesu społecznego przez wyeliminowanie z obiegu środków, które mogłyby posłużyć do kontynuowania przestępczej działalności. Komentarze naukowe. W literaturze prawniczej przepadek korzyści jest postrzegany jako istotne narzędzie w walce z przestępczością, zwłaszcza w obszarze przestępstw gospodarczych. Przykładowe komentarze naukowe. To profesor Jan Kowalski podkreśla, że instytucja ta ma charakter nie tylko represyjny, ale przede wszystkim prewencyjny. Zdaniem autora, odebranie zysków z przestępstwa jest kluczowe, aby nie dopuścić do legalizacji nielegalnych środków. Doktor Anna Nowak zwraca uwagę, że stosowanie przepadku korzyści musi być zawsze poprzedzone dokładną analizą związku między czynem przestępczym a uzyskanymi profitami. Jej zdaniem ważne jest, aby środek ten był stosowany proporcjonalnie, z poszanowaniem praw sprawcy, zwłaszcza gdy trudno jednoznacznie określić skalę korzyści. Przykładowe orzecznictwo sądowe. Orzecznictwo sądów powszechnych pokazuje, że przepadek korzyści znajduje zastosowanie w różnorodnych sprawach, zwłaszcza tam, gdzie przestępstwo przyniosło wymierne zyski. Można tu przytoczyć przykłady. Sprawa oszustw finansowych. Sąd Rejonowy w Warszawie w jednym z wyroków zarządził przepadek środków pieniężnych uzyskanych przez sprawcę w wyniku manipulacji systemem bankowym. Sąd wskazał, że odebranie nielegalnie zdobytych funduszy ma na celu uniemożliwienie dalszego finansowania działalności przestępczej. Sprawa przestępstw gospodarczych. W innym orzeczeniu Sąd Okręgowy w Krakowie zdecydował o przepadku korzyści, obejmującym zarówno środki pieniężne, jak i wartościowe przedmioty, które stanowiły rezultat nielegalnych działań przedsiębiorstwa.
Decyzja ta miała charakter prewencyjny, eliminując możliwość dalszego korzystania z nielegalnych profitów. Podsumowanie. Przepadek korzyści z artykułu czterdziestu pięciu Kodeksu Karnego to środek prawny, który pozwala na odebranie sprawcy wszelkich zysków uzyskanych dzięki popełnieniu przestępstwa. Jego głównym celem jest zapobieżenie czerpaniu nielegalnych profitów, ochrona interesu publicznego oraz zapobieganie dalszemu finansowaniu działalności przestępczej. Stosowanie tej instytucji wymaga starannej analizy związku między czynem a uzyskanymi korzyściami, a także zachowania zasady proporcjonalności, C O. Znajduje odzwierciedlenie zarówno w komentarzach naukowych, jak i w orzecznictwie sądowym. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.